Cześć, ja jestem Podliński, a to jest program Współczesnego Mężczyzny. W dzisiejszym odcinku skupimy się na tym, jakimi kosmetykami układać fryzury, aby zawsze one wyglądały perfekcyjnie. Zacznę od żelu do włosów, który cieszył się bardzo dużą popularnością w czasach, kiedy ja byłem troszeczkę młodszy, czyli to są czasy mojej szkoły podstawowej i gimnazjum, ale wydaje mi się, że ta popularność wiązała się z tym, że był to może nie jedyny, ale najbardziej dostępny produkt do stylizacji włosów, który można było kupić dosłownie w każdym kiosku. Przyznam szczerze, że od tamtych czasów ani razu nie używałem żelu do włosów, z wyjątkiem momentu, kiedy nagrywałem dla Was odcinek o najgorszych błędach, które popełniacie przy stylizacji Waszych fryzur. Jeśli jednak nie oglądaliście tego filmiku, to link do niego macie w opisie tego filmu. Żele do włosów są zdecydowanie najtańszym, ale też wydaje mi się, że najgorszym produktem, jeśli chodzi o kosmetyki do układania fryzur. I chociaż bardzo łatwo się je nakłada, to niestety czas, przez który utrzymują fryzury w dobrej formie, jest bardzo krótki. Jeśli jednak się uprzecie i bardzo będziecie chcieli wypróbować jakiś żel do włosów, to najlepiej sprawdzi się on na włosach o długości maksymalnie 5 cm. Jeśli macie więc krótkie włosy i chcielibyście uzyskać efekt bardzo dynamicznej i takiej spiczastej, ostrej fryzury, to myślę, że żel powinien sobie poradzić. Kolejnym typem produktów są gumy i kleje do włosów i tutaj nazwa tych produktów bardzo dobrze je definiuje. Mają one bardzo lepką i gęstą strukturę i są niesamowicie silne. Należy jednak uważać z ilością nakładanego produktu, bo bardzo łatwo jest przesadzić i dosłownie zabetonować włosy. Moim zdaniem kleje i gumy do włosów najlepiej spisują się na włosach średnich, takich do około 7 cm długości. Tak więc fryzury typu bad hair day czy wszelkiego rodzaju stójki na pewno uda się Wam ułożyć przy pomocy takich oto kosmetyków. Jeżeli chodzi o pasty do włosów, to chyba obecnie lider wśród kosmetyków do stylizacji włosów wśród mężczyzn. Pasty są znacznie lżejszym, ale i słabszym produktem niż gumy do włosów, ale wydaje mi się, że ich funkcja również jest troszeczkę inna. Past powinniśmy używać do teksturowania, czyli nadawania kształtu naszej fryzurze, a nie jako środka do głównego utrwalenia. Osobiście polecam stylizować fryzurę przy użyciu pasty, a następnie utrwalić ją przy pomocy lakieru do włosów. Przez to, że pasty nie są aż tak silne, wielu mężczyzn nakłada jej niepotrzebnie za dużo, myśląc, że to pomoże i jakby zwiększy trwałość naszej fryzury, a w rzeczywistości dzieje się dokładnie odwrotnie. Przez to, że nakładamy jej więcej, nasze włosy przetłuszczają się, co wygląda już źle od samego początku, a z drugiej strony włosy są cięższe i przy tej słabej sile utrwalenia pasty one bardzo szybko ulegają destrukcji. Dlatego połączenie pasty jako kosmetyku do stylizacji włosów i lakieru do włosów jako utrwalenia moim zdaniem jest najlepszym sposobem na to, aby uzyskać idealny efekt do włosów o długości maksymalnie 12 cm. Jeśli więc macie dłuższe włosy i zaczesujecie je na prawo, w lewo, do tyłu czy jakkolwiek inaczej, to połączenie pasty oraz lakieru do włosów będzie według mnie najlepszym rozwiązaniem. Puder w tym momencie jest jednym z moich ulubionych typów produktów do włosów. Między innymi dlatego, że możemy bardzo dokładnie kontrolować to, ile i w którym miejscu nałożymy tego kosmetyku. Polecam go szczególnie osobom, które tak jak ja mają bardzo gęste włosy, dlatego że unosi on włosy tuż od nasady. Dodatkowo jest on praktycznie niewidoczny, co według mnie jest też jego dużą zaletą. Jednak wielkim minusem jest to, że on bardzo plącze włosy i ciężko jest je później rozczesać, Co generalnie może doprowadzić do osłabienia formy i kondycji naszego włosa. Dlatego w przypadku stosowania właśnie pudru do włosów polecam wyposażyć się w dobrą odżywkę do włosa i kontrolować to, w jakim stanie są nasze włosy. Sam puder bardzo fajnie unosi i jakby przytrzymuje te włosy, ale żeby dokładnie wymodelować nasze włosy, potrzebna będzie jednak właśnie pomoc pasty, czy też gumy, albo nawet lakieru. Jakby tu już kwestia jest otwarta, wystarczy użyć czegokolwiek, aby tą fryzurę maksymalnie utrwalić i właśnie wymodelować. Produktem, o którym do tej pory chyba nigdy jeszcze nie mówiłem, jest wosk. I chociaż go nie lubię, jest on potrzebny, jeżeli chcecie uzyskać efekt typu wet look, czyli tak zwane mokre włosy, albo chcecie nadać włosom połysku. Jest on także bardzo pomocny dla osób, które mają suche i zniszczone włosy, ale to dlatego, że wosk po prostu je natłuszcza. No i na koniec lakier do włosów, o którym już wspominałem wcześniej. Jest to fajny produkt do końcowego utrwalenia naszej fryzury, ale jako samodzielne narzędzie do stylizacji włosów absolutnie się nie nadaje. Bardzo łatwo jest zabetonować włosy, tak jak w przypadku gumy, szczególnie jeśli nie przestrzegacie instrukcji obsługi, czyli używacie lakieru do włosów z odległości mniejszej niż 30 cm. Dobrym sposobem na nakładanie lakieru do włosów jest wsparcie jakby tego procesu przy użyciu suszarki, to znaczy przy włączonym strumieniu używacie lakieru i jakby te włosy nie idą bezpośrednio na wasze włosy, tylko jakby ta suszarka rozprowadza jeszcze ten lakier. No generalnie to lepiej działa moim zdaniem. Jeżeli szukacie więcej informacji na temat mody męskiej i tematów dbania o siebie, to zapraszam na mojego bloga. Tam znajdziecie wiele odpowiedzi na pytania, które na pewno Was nurtują i które czasami boicie się nawet zadać. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że Wy od tego momentu będziecie potrafili sobie ułożyć każdą fryzurę, wiedząc, jakimi kosmetykami się posługiwać. A koniecznie subskrybujcie mój kanał po więcej. Następny filmik będzie dotyczył już mody męskiej. A czego to zdradzę Wam niebawem na moim Snapchacie, także obserwujcie mnie na moim Snapie. A jeżeli używacie Instagrama, to również zachęcam Was do odwiedzenia mojego profilu i dodawania zdjęć Waszych fryzur z hashtagiem podwłos. Nie zapomnij również zostawić łapkę w górę, bo nie ukrywam, że motywuje mnie to do dalszego działania i sprawia mi po prostu wielką radość. Także na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się kolejnym razem. Do zobaczenia i siema. A słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Zaczynam zastanawiać się nad tym, żeby wprowadzić nową serię, w której to będę zapraszał swoich czytelników i swoich subskrybentów i przeprowadzał na nich metamorfozę lub też po prostu pokazywał, jak na ich włosach układać fryzury. Dajcie znać, czy coś takiego Was interesuje. No i cóż, jeśli tak, to prawdopodobnie już niedługo ktoś z Was wystąpi w moim odcinku. Także jeszcze raz, siemanko.